Nie piłowałam zbudowanego paznokcia. Grubsza warstwa spowodowana jest tym, że mam bardzo cienką i kruchą płytkę i tylko w takiej postaci trzyma mi się żel. Grubość zbudowanego paznokcia nie ma wpływu na to, czy się coś trzyma, czy nie. Jeżeli jest za cienko, to ewentualnie się może złamać paznokieć w strefie stresu. Wręcz bym powiedziała, jeżeli jest za gruba stylizacja, to są bardzo duże prawdopodobieństwo, jest duże prawdopodobieństwo, że zacznie się rozwarstwiać żel od płytki paznokciowej, więc tak się myślało 10-15 lat temu, im grubiej, tym na pewno będą lepiej trzymać. No, to myślenie powinno się zmienić, kochani, w tych czasach dzisiejszych. Tak, bo te paznokcie wyglądają jak taki bubble nails.
Edyta, do bubble nails to im brakuje jeszcze z 3 metry. Albo 15.
Tak, tak, wyglądają naprawdę niedobrze. Masz dużo estetyki w sobie, ale to, jak je teraz pogrubiłaś, to naprawdę woła o pomstę do nieba. To jest takie buły z plasteliny, to tak wygląda. Bardzo mocno wycinasz sobie płytkę paznokciową w tym miejscu i cały paznokieć podcięłaś, że w ogóle totalnie nie ma krawędzi dolnej. Więc tutaj ja widzę takie, no, tu będzie gruba chłosta, bo widzę takie rzeczy, o których non-stop wszędzie trąbię, praktycznie w każdej chłoście, a jednak się dalej zdarzają, więc tutaj, tu jest twój paznokieć naturalny.
Edyta, mam do ciebie szokujące pytanie.
Popatrz, ile tu brakuje twojego paznokcia naturalnego i przedłużenia.
Jak to...